W konwencie uczestniczą dyrektorzy i naczelnicy z dwóch województw, z województwa mazowieckiego. My jesteśmy organizatorem i dyrektorzy z województwa mazursko-warmińskiego. Jest to połączenie dzisiaj dwóch konwentów. Każdy z naczelników, dyrektorów wyjeżdża z, po konwencie i mówi, że wiele w danym zagadnieniu yy, no, uzyskał informacji dużo więcej, aniżeli do tej pory wiedział. Poza tym wymieniamy się doświadczeniami. Yy, mówimy, jak rozwiązujemy problemy swoje, podpowiadamy pewne rozwiązania.
Okolica piękna, tak jak sam ośrodek jest piękny. Tu widać rękę gospodarza i starosty, ale również i dyrektora szkoły. Ja przez kilka lat pełniłem funkcję starosty powiatu i wiem, jaki trzeba włożyć wysiłek, żeby prowadzić w takim standardzie ośrodek szkolno-wychowawczy przy ośrodku Stadnina Koni. Ja pochodzę z Warmii i Mazur, także krajobrazy sielskie, takie moje, też również warmińsko-mazurskie. No wspaniała okolica. Będąc starostą na Warmii i Mazurach, zaproponowałem założenie konwentu naczelników naszego województwa. Później, pracując już w ministerstwie, wspólnie ze starostami założyliśmy konwent mazowiecki. Dzisiaj jest spotkanie dwóch konwentów. Ludzie dzielą się swoimi doświadczeniami i okazuje się, że jest wiele wspólnego, ale są też rzeczy, są tematy, które można przedyskutować i szukać lepszych rozwiązań do funkcjonowania oświaty samorządu powiatowego. Poziom też i finansowania oświaty, ale też i standardy systematycznie rosną. Odbywamy spotkania, tak zwane salony maturzystów. W każdym województwie taki salon się odbywa i wtedy, kiedy ja zdawałem maturę, to mniej więcej trzydzieści procent młodych Polaków z rocznika zdawało maturę. W okresie wdrażania reformy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku to już pięćdziesiąt procent młodych ludzi miało ambicje, żeby maturę zdawać. Natomiast dzisiaj ponad osiemdziesiąt procent przystępuje do matury. To widzimy, jaki jest ogromny postęp, jaka jest chęć podwyższenia czy posiadania coraz wyższych kwalifikacji. Poza tym ośrodki szkolno-wychowawcze, tak jak ten, też składają uczniom o specjalnych potrzebach edukacyjnych coraz to nowszą ofertę edukacyjną. Dzisiaj i szkoły zawodowe tworzone przy ośrodkach szkolno-wychowawczych, hipoterapia, który przykład mamy tutaj, czyli różny sposób dawania satysfakcji, ale również i leczenia e, dzieci. W pierwszej kolejności trzeba by było więcej pieniędzy jednak do systemu oświaty. To dostrzegamy, rozmawiamy również i na poziomie rządu.
Myślimy również o tym, aby nauczyciele godniej zarabiali i to jest ogromną troską tego rządu i tego kierownictwa Ministerstwa Edukacji Narodowej i jestem przekonany, że najbliższe lata przyniosą w tej kwestii pozytywne zmiany.
Z panem dyrektorem mieliśmy na właśnie chwilę takiej rozmowy tego ośrodka, który jak widać jest wspaniałym gospodarzem, bo tutaj siłami tego ośrodka, młodzieży, dzieci, które tutaj są, ale również przy wielkim wsparciu e, sam pana starosty, dobrego samorządowca, takie ośrodki no, są pięknymi ośrodkami, które mają wiele różnych funkcji. Tego gratuluję samorządowcom.